Panie Przewodniczący, drogi solenizancie, Tadeuszu. Z okazji Twoich imienin przygotowaliśmy Ci laurkę, w której zobaczymy wybrane momenty z Twojej działalności w Polskim Związku Emerytów, Rencistów i Inwalidów w Olsztynie.
Światowy Dzień Inwalidy odbył się dzisiaj w Urzędzie Wojewódzkim. W tym roku uroczystość przebiegała pod hasłem Bądźmy życzliwi i otwarci na potrzeby osób niepełnosprawnych. Ten dzień wspólnie świętowali słuchacze Uniwersytetu Trzeciego Wieku, stowarzyszenia oraz lokalne władze.
To samo robią nasze oddziały rejonowe.
Funkcję przewodniczącego Zarządu Okręgu Polskiego Związku Emerytów, Rencistów i Inwalidów w Olsztynie pełnisz już drugą kadencję. W tym czasie organizowałeś dla seniorów spotkania, zabawy, wycieczki, turnusy, uroczyste obchody Światowego Dnia Inwalidy, Dnia Seniora, zjazd delegatów rejonowy i okręgowy oraz wiele innych imprez.
Dumny z tego jestem, że zaszczycił nas swoją obecnością pan wojewoda.
Wojewoda Marian Podziewski podczas uroczystości Inwalidy uhonorowano również osoby zasłużone dla związku. Wśród nich znalazła się Danuta Ciborowska, która otrzymała złotą odznakę. Zapytaliśmy ją, czy postrzeganie osób niepełnosprawnych w społeczeństwie zmieniło się.
Tak, w stopniu zdecydowanym.
Rencistów, Inwalidów Zarząd Okręgowy z siedzibą w Olsztynie wręczył z okazji dziesięcioletniej współpracy Babę Pruską zespołowi rehabilitacyjno-wypoczynkowemu Zdrowotel Mazowsze w Łebie. Baba Pruska to nieoficjalny symbol Olsztyna, jeden z najczęściej fotografowanych obiektów w mieście. Od lat
Nawiązałeś współpracę z władzami regionu, wieloma organizacjami, a także z ośrodkami rehabilitacyjnymi, wypoczynkowymi i innymi.
Po uroczystym przekazaniu prezentu przewodniczący Zarządu Okręgowego Polskiego Związku Emerytów, Rencistów, Inwalidów z Olsztyna, pan Tadeusz Szanter wręczył pracownikom Zdrowotelu odznaczenia w podziękowaniu za dziesięcioletnią współpracę.
Nazwijmy to o treści. Zarząd Okręgu Polskiego Związku Emerytów, Rencistów i Inwalidów w Olsztynie składa serdeczne podziękowania członkom waszego zespołu za, tak ciemno, to może ja jeszcze widzę, za wzruszenia i radość, jaką przynoszą występy odbiorcom waszej muzyki.
Życzymy Wam satysfakcji, wytrwałości w realizacji pięknej pasji, wielu sukcesów artystycznych oraz dużo zdrowia, pogody ducha i wszelkiej pomyślności na każdy dzień wypełniony spokojem, radością i życzliwością.
Zasłużonym wręczałeś odznaczenia, dyplomy i kwiaty, a na zabawach nam śpiewałeś.
Jest Federycji w podpisie przewodniczący i pani sekretarz.
Pozwól zatem, drogi Tadeuszu, że tym razem to my zaśpiewamy dla ciebie.
Droga pani Bożeniu, pozwoli pani, że pozwoli. No i życzymy pozostałych tournée, jak będziecie jeździli. Kaziu, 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 chodź przyjaciel. No chodź, zobacz, co się tu dla ciebie dzieje, a ty papierosy palisz. On chyba nie będzie do związku przyjęty. Tej samej treści wybitne posłanie dla drogiego <laughs> maestro. Przyjmij to od nas. No później przeczytasz sobie to później. Proszę Państwa, i zaczynamy tradycyjnie od obiadu. Czyli zapraszam dziewczyny, one już mnie słyszą i już wyjeżdżają z posiłkiem. O, tu nawet przyjaciel jeden idzie. Także życzę przyjemnej Państwu, przepraszam najmocniej. Oto, moi drodzy Państwo, dzisiaj z wizytą do nas przyjechało Nowe Miasto Lubawskie. Pan przewodniczący rejonu, dzwoniąc do mnie, powiedział: ja nie wierzę, że tak wspaniale w Olsztynie się bawi. Witaj, mój drogi Kaziu, ze moją małżonką. <laughs> Powitajmy go brawami. Tak. Witam również. Adio urawione, słonecznie zachodzące, za mój zimowy stół. Mijają znów wieczory, sałatki niejedzonej, tęsknoty dojmującej i łzy przełkniętej pół. O cóż jak będę wrócił do matki, gdy wspomnę ten wasz świeży lnią, w tym kominy przebogaty, adio pomidory, adio utracone przez długie złe miesiące, dobry zapach będę czuł.
Nagranie 100 lat naszego zespołu zostało wykonane dużo wcześniej, ale pani Irena, pani Bożenka i pan Kaziu dedykują je dla ciebie, Tadeuszu, z okazji twoich imienin. Do życzeń dołączają się wszyscy twoi znajomi i przyjaciele oraz współpracownicy. Od nas wszystkich otrzymujesz najszczersze życzenia zdrowia, szczęścia, wszelkiej pomyślności oraz dużo kwiatów, które przecież tak lubisz wręczać innym.